Budynek S1 w jego dotychczasowym wydaniu był jak legenda. Dużo osób o nim słyszało, ale mało kto tutaj za pierwszym razem mógł trafić. Dzisiaj mamy GPS, on pomaga, ale jeszcze bardziej pomaga huczna budowa, którą realizuje NDI. Są takie obiekty żelbetowe, które pływają. Znamy w historii inżynierii nawet realizację łodzi. Nasz nie dość, że pływa, ponieważ posadowiony jest w miejscu, gdzie występuje bardzo wysoki poziom wód gruntowych, to jeszcze znacząca część tego budynku będzie podwieszona. Już niebawem rozpoczniemy realizację tego podwieszenia konstrukcji żelbetowej, o którym powiedziałem, a już w drugim kwartale planujemy rozpocząć pracę instalacyjną. Zaangażowanie członków mojego zespołu pozwala prowadzić pracę w sposób płynny, w dobrej jakości. Udaje się nam utrzymać planowany harmonogram realizacji prac. Nowo wznoszony budynek zwiększy swoją kubaturę, powierzchnię użytkową i oprócz przywrócenia funkcji bufetowej i powrotu do tego budynku przedstawicieli Uczelnianej Rady Samorządu Studenckiego, będzie rozszerzony o funkcje biurowe, ale również o serwerownię, która znajdzie się na ostatniej kondygnacji i będzie sercem informatycznym dla uczelni tutaj na Reymonta.